Pani Marszałek, Wysoki Sejmie, Pani Minister. Ja może zacznę od, od podkreślenia roli sołtysa. Jest rola sołtysa, w ogóle funkcja sołtysa jest funkcją często w Polsce niedocenianą. Bardzo często sołtysa określa się bardzo negatywnie, że jest ktoś, kto, ktoś to z prowincji, ktoś to mało zna, znany. Ja nie mówię tu o Sejmie, tylko mówię ogólnie takie zdanie, które bardzo często jest powtarzane. Ja chcę powiedzieć, że właśnie to sołtys jest pierwszym wybieralnym w społeczeństwie. To sołtys jest tą osobą, która zna najbardziej problemy mieszkańców i ma pierwszy mandat reprezentowania społeczeństwa. I jest to bardzo ważne. Nawet w czasach komunistycznych, gdy wszystkie wybory były, w jakiś, były ustawiane, to wybór sołtysa był zawsze wyborem demokratycznym. I wybór tej osoby na funkcję sołtysa dotyczyła tych osób, które mają największe zaufanie społeczne. Dlatego ta rola sołtysa w Polsce jest bardzo ważną rolą i chciałbym tą rolę podkreślić i trzeba robić wszystko tu w Sejmie, aby wzmacniać tą rolę. I ta ustawa to, to powoduje. Ta ustawa wzmacnia rolę sołtysa. Takich ustaw jeszcze powinno być więcej, które regulują sprawy związane z, funkcją, z funkcjonowaniem sołtysa i z jego rolą. Ja uważam, że powinniśmy również zapisać ustawowo, że każdy wójt, burmistrz, który prowadzi inwestycje na danym sołectwie, powinien mieć opinię sołtysa. A to często na Radzie Gminy, na Radzie Miasta jest omijane. To wójt często wie, uwa- uważa, że wie bardziej, co jest na danej wsi potrzebne niż sołtys. Powinniśmy do tego doprowadzić, że każda taka inwestycja powinna być opiniowana. Ja nie mówię, że to wójt ma prosić o zgodę sołtysa, bo to by było jakby prze, no, troszeczkę za daleko idące, ale opinia sołtysa, opinia Rady Sołeckiej jest w takich inwestycjach bardzo potrzebna. Leży w Sejmie już drugą kadencję nasza ustawa, której ja jestem przedstawicielem wnioskodawców, o dietach sołeckich. Ubolewam nad tym faktem, że w tej chwili leży ta ustawa już ponad dwa lata i no, nie jest procedowana. Ta dieta sołecka nie są to wielkie pieniądze. To jest w granicach dziewięćdziesięciu ośmiu milionów złotych. Na skarb państwa to są, to jest kropla w morzu. A Ta dieta sołecka powodowałaby, że ta funkcja sołtysa byłaby mocniejsza. Ta dieta sołecka to nie jest wynagrodzenie, bo bardzo często się mówi, że sołtysi już i tak mają z podatków. To jest dodatkowa dieta sołecka zwrotu kosztów, które ponosi sołtys. Drodzy Państwo, nawet nie zdajemy sobie sprawy, jakie to są koszty. To są koszty związane z, tele, z używaniem telefonu, z używaniem samochodu, z dojazdem na, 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 na posiedzenie rady. To są koszty związane z, włas- z poświęceniem własnego czasu. I my uważamy, że tą dietą sołecką, dodatkową dietą sołecką z budżetu państwa wzmocnilibyśmy i zwrócilibyśmy przynajmniej część kosztów. Dlatego zwracam się tutaj do, do posłów koalicyjnych, którzy mają większość, bo przecież wiemy, że to bardzo dużo zależy od posłów koalicyjnych, abyśmy procedowali nad tą ustawą, abyśmy zrobili wszystko, żeby właśnie to, co mówię, tą rolę sołtysa zwiększyć, podkreślić, bo ona jest bardzo ważna. Bardzo często różni posłowie z różnych ugrupowań odwołują się do, do społeczeństwa obywatelskiego, ale to przecież społeczeństwo obywatelskie rodzi się tam na dole. My pozwólmy, aby to społeczeństwo obywatelskie rodziło się. Najlepsze inicjatywy, drodzy Państwo, choćbyśmy nie wiem co robili my tutaj w Sejmie, to najlepsze inicjatywy rodzą się nie z góry, nie jak są nakazane, tylko oddolne. I te inicjatywy oddolne przynoszą najlepszy efekt, bo wtedy człowiek angażuje się w to, co wymyślił, daje swoje serce, daje swój czas, daje, poświęca się tej inicjatywie. I te inicjatywy są najlepsze. My jesteśmy od tego, żeby tylko te inicjatywy wzmocnić, żeby pozwolić tym ludziom otworzyć tą energię, otworzyć tą, uruchomić tą energię, która drzemie w tych osobach. Tu wiele razy padało pytanie, czy rady osiedlowe. No w naszym projekcie była ten zapis o radach osiedlowych i my uważamy, że też powinniśmy, bo to też jest, to też jest uruchomienie tego obywatelstwa, obywatelstwa oddolnego. No nie udało się w tym projekcie tego zachować. Drodzy Państwo, jeszcze wracając do roli sołtysa. Chcę tutaj podkreślić pewne powiedzenie, które powiedział, które wypowiedział kiedyś Juliusz Cezar. Bardzo ważne, może dzisiaj by było traktowane również z przymrużeniem oka, ale bardzo ważne powiedzenie. Lepiej być pierwszym na wsi niż ostatnim w Senacie. I to jest właśnie podkreślenie tej, tej osoby sołtysa, tego, który został wybrany tutaj właśnie na, na samym, na samym dole, w tym właśnie w swojej społeczności. Dlatego, dlatego, dlatego ta rola jest tak bardzo ważna. Były również pytanie o posła Witko, o historię. Drodzy Państwo, nasz projekt o Funduszu Sołeckim, pierwszy, był złożony pod koniec dwa tysiące siódmego roku. Na początku, pod, przepraszam, na początku dwa tysiące ósmego roku. Na początku byłej, byłej kadencji. I dopiero po ośmiu miesiącach pokazał się projekt rządowy. Rządowy, który no, przedstawiał to samo, tylko tam różnica między naszym projektem Prawa i Sprawiedliwości a projektem rządowym, te różnice były, dotyczyły tylko naliczania tego funduszu. I ta sama sprawa była z tą poprawką. To pół roku temu, w lipcu tego, zeszłego roku, dwa tysiące trzynastego roku, i tu muszę podkreślić, na bazie kontroli N I K u, bo to był protokół N I K u, który, który pokazywał, który na bazie kontroli wskazał na błędy, które są. Na bazie tej kontroli przedstawiliśmy projekt poselski, leżał pół roku, po pół roku pokazał się projekt rządowy. I dobrze, że się pokazał, tylko że ta praktyka, że te projekty poselskie, choćby były najlepsze, choćby no, przedstawiały sprawy bardzo ważne dla, dla Polski, są no, przez większość poselską blokowana i jeżeli jest to dobry pomysł, to wtedy rząd przedstawia swój pomysł. Była również pytanie, była również, było również pytanie pani poseł Marzeny Machałek na temat zwróconego wniosku do poprawy. I tutaj chcę bardzo mocno podkreślić, podziękować pani minister za to, że wspólnie dopracowaliśmy poprawkę, którą przygotowaliśmy jako Prawo i Sprawiedliwość, że pani minister do tego, do pani minister chciałem podziękować, do tego się przychyliła i że taką poprawkę będę mógł zgłosić. Ta poprawka właśnie reguluje trzecią kwestię, która była zapisana w protokole po kontroli nikowskiej. To właśnie narzędzia, do, żeby można było wniosek, który ma uchybienia formalne, żeby można było, żeby wójt, burmistrz mógł wrócić do, do poprawy, do, do sołtysa, do, czy na zebranie wiejskie, bo do tej pory jest tak, że wójt, burmistrz mógł tylko odrzucić projekt, wniosek, nie mógł dać go do poprawy, jeżeli zawierał taki wniosek błędy. My przedstawiamy poprawkę, która daje sołtysowi siedem dni na to, aby taki wniosek mógł formalnie, pod względem formalnym poprawić. Nie dotyczy oczywiście, i tu jest właśnie to jakby sugestia ministerstwa, nie dotyczy tego, że wniosek nie był złożony w terminie. Tego nie można naprawić i to jest zrozumiałe, jeżeli nie został złożony w terminie, no to oczywiście tego błędu, uchybienia formalnego nie można naprawić. Taką poprawkę chciałbym na ręce pani marszałek zgłosić.
Dziękuję, panie pośle.
Ale jeszcze nie wszystko, pani marszałek, ale już kończę.
Ja mam jeszcze pewien taki dylemat, bo zgodnie z tą ustawą, którą procedujemy i która będzie najprawdopodobniej będzie przegłosowana pozytywnie, nie ma zapisu na temat pierwszej uchwały. Bo mamy o tym, że, że jeżeli jest już uchwała, to co roku Rada Miasta, Rada Gminy musi podejmować uchwałę zawieszającą, ale jakoś jako brakuje mi rozwiązania, ale ja myślę, że to musimy przepracować na, no, w przyszłości, żeby właśnie co z tą pierwszą uchwałą. Że Rada, ja bym jednak spowodował, że Rada Gminy musi podjąć uchwałę tą pierwszą. Negatywną czy pozytywną, ale żeby musiała podjąć taką uchwałę. Tego brakuje, ale mam nadzieję, że to się w przyszłości w jakiś sposób do tego odniesiemy. Drodzy Państwo, jeżeli mówimy jeszcze o roli sołtysa, o wsi, dużo problemów jest związane z tym, że właśnie to, co pani minister powiedziała, że sołtys, Rada Sołecka nie ma tej osobowości prawnej. I gdybyśmy doprowadzili, wiadomo, że to już jest, dotyczy zmiany konstytucji, ale doprowadzili do tego w jakimś stopniu, żeby ten przynajmniej ograniczoną tą osobowość prawną miała w ograniczonym zakresie, myślę, że spowodowałoby to, że te pewne problemy, które wynikają ze zleceń, z wyłonienia, z wykonywania przetargów, ogłoszenia przetargów, myślę, że to by została po stronie właśnie sołtysów. Mówimy o regule wydatkowej. Ja się bardzo cieszę z tego i to jest pomysł rządowy i to podkreślam, że żeby to nie było, że sobie jakoś tam przypisujemy, zwiększenia tych, tej kwoty z budżetu państwa do czterdziestu procent. Ale obawiam się, że w tej chwili, gdy będzie to już no, coraz większa kwota, więcej gmin uchwali fundusz sołecki i tych pieniędzy po prostu braknie. Że ta reguła podatkowa, przepraszam, reguła wydatkowa będzie jednak ograniczała tą kwotę, gdy, gdyby tych gmin zgłosiło więcej, więcej tych uchwał dotyczących funduszu sołeckiego. Drodzy Państwo, na koniec chcę bardzo serdecznie podziękować za współpracę przy tym projekcie, podziękować ministerstwu i posłom za zrozumienie tego problemu, że mogliśmy wspólnie dojść do porozumienia i tą, ten projekt uchwalić, że będziemy mogli uchwalić. I chcę, drodzy Państwo, podziękować z tego miejsca również wszystkim sołtysom, bo jedenastego marca mamy Dzień Sołtysa i wszystkim sołtysom, którzy tak Mężnie, dzielnie działają na rzecz swoich społeczności, na rzecz swojej wsi. Chcę życzyć wszystkiego najlepszego, ale przede wszystkim, żeby ta funkcja, ta funkcja sołecka przynosiła im wszystkim satysfakcję i żeby otrzymywali za tą swoją pracę, za tą swoją poświęcenie wdzięczność od mieszkańców, bo tej wdzięczności często brakuje, dlatego, drodzy sołtysi, wszystkiego najlepszego. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, panie pośle.